Siemano, z tej strony Młody Legia. Pierwszy odcinek na tym kanale. Ten kanał będzie prowadzony o dniach jedzenia, o siłce, o treningach, o bieganiu pewnie w przyszłości. Pierwszy odcinek, dzisiaj dzień pull, więc co? Do treningu trzeba przejść. I tutaj na początku, przed jeszcze treningiem, porozgrzewamy się trochę. Tutaj mamy takie klasyczne dwójki, czwórki, rozciąganie takie klasyczne. To jest takie typowe rozciąganie jakby pod dzień nóg, bo na przykład dzień klaty nie będę robił takiego rozciągania na nogi, bo po co mi to? No i co? I fajnie tak zrobić prewencję przed urazami. Ale tak jak zdradziłem już, dzisiaj jest dzień nóg. No i co? Tylko się cieszyć, prawda? <laughs> Ale nie, ale tak serio, ten dzień nóg to robię pierwszy raz w tym planie treningowym i fajny, fajny jest, bo zacząłem robić martwy ciąg, przysiady, a nigdy tego nie robiłem i fajnie, fajnie się to robi, fajne ćwiczonka, tylko potem trochę już to dojeżdża cię, no bo siedzisz na tej siłce. Ja siedziałem ogólnie chyba z 3 godziny, ale dlatego, że też nagrywałem, a nie jestem w tym jakoś doświadczony, coś tam zmieniałem i dłużej mi to też zajęło, ale jak już kończysz te ćwiczenia na nogi, to się okazuje, że zostaje ci jeszcze ćwiczenia na brzuch, nie? To jest po prostu kompletne dobicie już ciebie. Ale potem efekty są przed lustrem, są efekty przed lustrem i ciałko nieźle wygląda, nogi są fajnie spompowane, brzuszek fajnie, zarobiście to wygląda. A więc co, dzień nóg, lecimy z tym koksem.
No i teraz przed zaczęciem robienia brzucha należałoby się jakoś fajnie rozciągnąć, żeby żadnej kontuzji nie złapać podczas robienia tego brzucha. Tutaj rozciągamy mięśnie, jeszcze rozciągniemy trochę plecki też. Bo jak trochę z gorszą się, powiedzmy, techniką by coś stało, że zrobimy coś z gorszą techniką, to plecy dostają, więc warto je rozciągnąć. Takie szybkie rozciąganko. No i przechodzimy do ćwiczeń zaraz. Mocny trening brzucha. Lubię nawet go, ale jest mocny. Potem są też fajne efekciki przed lustrem.
Emocional, mas eu vou cansada. Na fonte dos trancasa.
Carrusel, carrusel, carrusel,
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, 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 carrusel.
Więc to był ten cały trening. Treningi skończone dzisiaj. Jeszcze makrosy wlatują tutaj. Co dzisiaj jadłem, jak jadłem. Całkiem spoko. Jako dzień, jako na jedzenie. Całkiem spoko. I taka jedna sprawa. Ja nie mam obliczonych kalorii, ile powinienem jeść. Z tego powodu, że aktualnie robię coś takiego, że sprawdzam, jakie mam zapotrzebowanie. Bo wiem, że zapotrzebowanie jakby takie kaloryczne, żeby żyć moje, to jest jakby 2000. I o tym wiem. Lecz chodzi mi o to, że ja jeszcze rosnę. Jestem młody, jestem dzieckiem, jeszcze rosnę, więc potrzebuję trochę więcej kalorii, żeby rosnąć. I teraz mam taki okres, że jem po prostu ile chcę, ale zdrowo. Potem przez 7 dni, potem to podzielę przez 7 i wyjdzie mi średnia kaloryczna moja. Miejmy nadzieję, że to jest mądre i że to zadziała. Zobaczymy. No i będę mógł wtedy wejść na masę, na którą planuję, z tego powodu, że ten bicek jest słaby. W ogóle bicek miał straszne problemy, tak samo jak plecki, z tego powodu, że nie robiłem ich długo, bo miałem kontuzję pleców. Ale za to tutaj triceps powinien siedzieć. Nawet siedzi. I absy siedzą. Więc jest git. Wejdziemy na masę, będzie zarąbiście. A, jeszcze oprócz makrosów to jeszcze trening brzucha, który robiłem. To są ogólnie dwa obwody. To się robi dwa razy. Tam jest ogólnie 6 ćwiczeń po jedną serię i to się robi raz i potem drugi raz. Ogólnie przerwa pomiędzy ćwiczeniami to jest 30 sekund, a pomiędzy rundami jest minuta 30. Tam są akurat dwie rundy, więc tylko raz minuta 30. Fajny, mocny trening tego brzucha. Fajny jest. A więc to było na tyle. Drodzy Państwo, pamiętajcie, pijcie dzika. Pijcie dzika. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku.
I powodzenia na siłowni, nie? Przestańcie być leniwymi cieniasami i zapierdzielać na siłkę. A, i jeszcze tutaj dodam plan tego treningu. Co jak tam było. Ale tylko treningu nóg. Treningu brzucha już był, tylko treningu nóg dodam. Z jakim ciężarem tam było. Tylko nie żeby było, że się usprawiedliwiam, ale <laughs> w niektórych ćwiczeniach ciężar jest mały, ponieważ robię te ćwiczenie pierwszy raz. Martwy ciąg robię pierwszy raz w życiu, tak w serii. Przysiad ze sztangą na plecach robię pierwszy raz w życiu w serii. Chyba pierwszy raz w życiu. No i chcę tam technikę wyszlifować, nie? Żeby potem wejść na większy ciężar, żeby nie zajechać kolan, bo jeszcze mi kości rosną i nie chcę zepsuć się. Więc mądrze trzeba to robić. Ale i tak uważam, że trening był mega mocny, mega mocny był trening. Więc fajny trening był, super było. Fajnie. To co? Do zobaczenia w następnym
Não, mas não vou contar sombra, eu vou viver a minha vida na sombra, na fonte dos casa.